To będzie największy test, jaki kiedykolwiek zrobiłem na tym kanale. Maszyna kontra SimRail. Który symulator jest lepszy? Zanim przejdziemy do porównania, musimy cofnąć się do początku obu symulatorów. Jak powstały, jak się rozwijały i co sprawiło, że dziś rywalizują o miano najlepszego symulatora kolei. Najpierw poznamy ich historię, a potem przejdziemy do testu. Jeżeli chcecie zobaczyć pełne porównanie, oglądajcie uważnie i nie zapomnijcie subskrybować, bo druga część tego testu pojawi się 18 kwietnia 2025 roku. Na początek cofnijmy się do roku 2001. To właśnie wtedy Maszyna miała swoją premierę. 2 sierpnia 2001 roku twórca maszyny Marcin Woźniak udostępnił ją na grupie dyskusyjnej. Jak sam napisał, jeszcze jeden symulatorek. Jego oryginalna wiadomość z 2 sierpnia brzmiała: jeżeli jeszcze nie znudziły się wam symulatory, to zapraszam do przetestowania mojego symulatorka. Planuję zrobić z tego symulator lokomotywy EU07, lecz chwilowo brak wiedzy powoduje, że jest to symulator karykatury EU07. Interesujące w tym jest to, że sam twórca pisze, że brak wiedzy powoduje, że jest to symulator karykatury EU07. Jak wiemy, SimRail zatrudnia zazwyczaj samych specjalistów, a twórcy maszyny uczyli się wszystkiego od podstaw. Już miesiąc po premierze gry ukazała się kolejna wersja. W tamtym momencie już kilka osób pomagało przy tworzeniu symulatora, a główna fizyka została stworzona przez Macieja Czapkiewicza. Pierwsza wersja, jak to nazwał Marcin Woźniak, symulatora lokomotywy EU07 wyglądała w następujący sposób. Trzeba podkreślić, że już po kilku miesiącach pracy nad symulatorem zmienił się on o 180 stopni. Oto wersja z 2002 roku. Rok 2003 był bardzo szczególny. W listopadzie tego roku powstało forum, które pełniło kluczową rolę w rozwoju projektu. Jak opisano na stronie maszyny, forum stało się kopalnią wiedzy, miejscem dyskusji, testowania i wydawania plików. Do tego w 2003 roku po raz pierwszy w grze pojawił się inny pojazd niż EU07. Było to ET22. W roku 2004 wydano oficjalną paczkę po 3 latach intensywnej pracy nad symulatorem.
Po tych 3 latach ciężkiej pracy nastała cisza. Cisza, która trwała przez 2 lata. Aż na forum pojawiła się nieoficjalna paczka. Modyfikacja paczki Mariusza 970. Dosyć szokujące jest to, że gracze zaczęli bazować na tej nieoficjalnej paczce. Dodajmy jeszcze, że rok po wydaniu tej paczki narodził się pomysł na stworzenie Rainset, czyli instalatora, startera i edytora, inaczej mówiąc 3 w jednym. Symulator nabrał również tempa pod względem taboru, infrastruktury i grafiki. Dodajmy do tego jeszcze, że w 2007 roku po raz pierwszy zobaczyliśmy zdjęcia zimy w maszynie. W 2008, jak i w 2009 roku widać największe różnice pod względem nieba w maszynie. Porównując to z 2006 rokiem, różnica jest kolosalna. Widać, że twórcy zadbali o każdy detal realizmu. Zresztą sami na własnej stronie tak napisali. Maszyna stawia na jakość. Przy tworzeniu scenerii, dźwięków, modeli, taboru, infrastruktury i innych elementów symulatora. W 2010 roku, dokładnie 16 stycznia, po ponad 6 latach wydano pierwszą oficjalną paczkę. Zawierała ona masę zmian i poprawek z ostatnich 3 lat. Również pod względem graficznym gra znów się zmieniła. Łącznie wydano 3 paczki całościowe w 2010, 2011 i 2012 roku. Interesujące jest to, że więcej takich paczek w historii tworzenia maszyny już nie było. Ale czy to oznacza koniec rozwoju symulatora Maszyna? Pod żadnym pozorem. W styczniu 2013 roku ukazało się pierwsze zestawienie wydań pod tytułem Maszyna 0113. Do tego pojawiło się bardzo realistyczne zdjęcie z kabiny maszynisty. Na przełomie 10 lat widzimy kolosalne różnice w tym symulatorze. Porównując 2001 rok z 2013 roku, są to dwie różne gry. Ale rok 2013 był również rokiem przełomu, jeżeli chodzi o aktualizację do maszyny. Średnio co 6 miesięcy pojawiała się nowa wersja. Naprawdę widać bardzo mocne zaangażowanie twórców. Choć trzeba podkreślić, że z 15 aktualizacji do 2020 roku Aż 7 z nich było w 2018 roku. Na pewno Was ciekawi rozwój gry od 2013 do 2018 roku. I powiem tylko tyle, że na koniec zobaczycie porównanie 2013 i 2018. Ale czy taki projekt mógłby się rozwijać bez żadnego zainteresowania mediów? Oczywiście, że nie. Już w 2014 roku, w styczniu, w programie Jak to działa przeprowadzono wywiad z dwoma współpracownikami maszyny, które poprowadził Radosław Brzuska. Niestety żadnych materiałów w sieci z tego wywiadu nie mamy, mamy taką informację na oficjalnej stronie. Rok później w radiu Merkury pojawił się materiał oraz audycja poświęcona symulatorowi szkoleniowemu EN57. W lutym 2016 roku w magazynie pracowników PKP Intercity pojawił się artykuł o symulatorach kolejowych. Oczywiście nie mogło zabraknąć maszyny, która była uznawana za jeden z najważniejszych symulatorów w Polsce, szczególnie w kontekście szkoleń i edukacji kolejowej. W listopadzie 2016 roku w Teleexpressie został pokazany krótki materiał, w którym zaprezentowano, jak podłączono pulpit EU07 do maszyny. 2 lata później, również w Teleexpressie, pojawił się materiał dotyczący szkoleniowego symulatora lokomotywy EU07. 23 lutego 2019 roku poinformowano społeczność, że maszyna ma zostać przeniesiona na platformę Steam, jednak nigdy do tego nie doszło. W 2019 roku możemy zauważyć dwie istotne zmiany w taborze. Do maszyny dołączyły lokomotywy ELF oraz EN57 w malowaniu kolei łódzkich.
I nadszedł rok 2020. Rok, w którym po raz pierwszy usłyszeliśmy o spółce Simcol na YouTubie oraz o SimRailu na Instagramie, Steamie i Facebooku. Dowiedzieliśmy się, że Simcol od ponad 10 lat jest aktywny w tworzeniu symulatorów kolejowych i współpracuje z takimi firmami jak Bombardier. Zwiastun SimRaila zapowiadał się bardzo obiecująco. Pierwszy symulator, który ma na celu stworzenie Warszawy Centralnej z trybem dyżurnego ruchu i innymi ciekawymi dodatkami. Na pierwszy rzut oka wyglądało to, jakby oznaczało to koniec wszystkich symulatorów kolejowych na rynku. Ale czy tak było? Jeszcze w tym samym roku pojawiły się pierwsze zdjęcia z gry. Ciekawe jest jednak to, że wtedy gra wyglądała kompletnie inaczej niż dzisiaj. Powodem tej zmiany było przejście na inny silnik graficzny. Jaka była reakcja twórców maszyny na SimRaila? Niestety w sieci nie znalazłem żadnych dokładnych informacji na ten temat, ale postanowiłem spytać sztuczną inteligencję. Zapytałem czata GPT. Posłuchajcie jego odpowiedzi. Twórcy maszyny, kiedy dowiedzieli się o powstaniu SimRaila, wyrazili szacunek dla tego projektu. Jednocześnie podkreślili, że ich celem jest kontynuowanie rozwoju maszyny i utrzymanie jego unikalnego charakteru. W jednym z wywiadów Marcin Woźniak stwierdził, że nie traktują SimRaila jako konkurencji, lecz raczej jako motywację do dalszej pracy nad maszyną. Dla nich oba projekty miały swoje miejsce na rynku symulatorów kolejowych i każdy z nich wnosił coś wyjątkowego. Twórcy maszyny woleli skupić się na ulepszaniu swojego symulatora, nie patrząc zbytnio na inne produkcje, a bardziej na potrzebach swojej społeczności i graczy. Skąd ChatGPT ma ten wywiad, tego nie wiem, dlatego podkreślę, że nie jest to potwierdzona informacja. Pomimo to, że nowy gigant wchodził na rynek symulatorów kolejowych, twórcy maszyny nie przestali kontynuować rozwoju swojego symulatora. Z jakimi rezultatami? SimRail coraz bardziej się rozkręca. Pierwsze filmy z gry, masa informacji o danych dodatkach i do tego dochodzą jeszcze screeny. Gra zdobywa coraz większe zainteresowanie. Większość fanów mówi, w końcu polski symulator, który może podbić rynek. Jeszcze pod koniec 2021 roku ujawnia się wersja prolog SimRaila. Wszystko zmierza w kierunku, że SimRail to najlepszy symulator kolejowy, jaki kiedykolwiek stworzono. Ale czy tak będzie? Czy jednak coś stanie w przeszkodzie rozwoju tego symulatora?
Dookoła SimRaila robi się coraz, coraz głośniej, co ciekawe nawet z zagranicy. Twórcy zaczynają zapowiadać dodatki, dodając konkretne daty wydania i zaczynają współpracę z zagranicznymi twórcami. Fani SimRaila cieszą się coraz bardziej z nowego symulatora. Ale czy wszystko mogło pójść tak łatwo, bez komplikacji? Nie. Jeszcze w 2020 roku zaczęły zmieniać się daty wydania, obiecywano rzeczy, które ostatecznie się nie pojawiły. W efekcie zaczęła się krytyka o SimRailu. Co zatem Maszyna? Maszyna dalej robi swoje, tak jakby SimRaila w ogóle nie było. Nowe aktualizacje i społeczność rozwijają tą grę w dobrym kierunku. W 13 stycznia 2023 roku oficjalnie wyszedł SimRail w wersji Early Access. Po wydaniu gry cały czas wychodziły patche, które miały na celu poprawić grę. 9 marca udostępniono pierwszy development log. Gracze zostali poinformowani, co jest w trakcie tworzenia i co jeszcze dojdzie do gry. Tak naprawdę wydaje się, że jest to raj dla graczy symulatorów kolejowych. Mimo tych pozytywów gracze zaczynali coraz bardziej krytykować grę. Co było tego powodem? Większość podkreślało, patrzą tylko na pieniądze, a błędy w grze jak były, tak są. Gra coraz rzadziej otrzymywała patche. 22 kwietnia udostępniono pierwsze DLC w historii SimRaila. Jak gracze na to zareagowali? Zaczęli jeszcze bardziej krytykować grę. 80 zł, połowa ceny gry za 6 malowań ET22 i kilka scenariuszy, to zdaniem wielu graczy było zdecydowanie za drogo. Od tamtej pory sytuacja wyglądała tylko gorzej. Pod każdą nowością pojawiało się mnóstwo negatywnych komentarzy. Gra była niedopracowana, z problemami w trybie single player, a także z wieloma innymi błędami. Również tryb multiplayer stanowił problemy. W rezultacie gra zaczęła tracić zainteresowanie w Polsce, a coraz więcej osób wracało do grania w starą, dobrą maszynę. Pod koniec roku 2022 robi się jeszcze głośno o SimRailu, ponieważ udostępniono oficjalną datę wyjścia SimRaila z wersji Early Access. Wszyscy zaczynają dyskutować o SimRailu, myśląc, że to koniec czekania na edytor, wersję na konsolę, poprawki błędów itd. Jak było naprawdę? Opisując to jednym zdaniem, była to najgorsza wersja SimRaila, jaka kiedykolwiek została wydana. Jeżeli chcecie więcej informacji o tej wersji, nagrałem o tym osobny materiał, macie go w karcie i w opisie filmu.
Coraz więcej graczy zaczęło wracać do maszyny, która robiła od lat swoje i robiła to w swoim tempie. Co najmniej ta gra miała oficjalne logo PKP Intercity, mówili niektórzy. Gracze znów zaczęli doceniać stary, dobry symulator. Maszyna w ten sposób znów zaczęła być częściej grana, stając się ponownie jednym z ulubionych wyborów wśród miłośników symulatorów kolejowych. A SimRail? SimRail od początku 2025 roku intensywnie pracuje nad naprawie niedociągnięć i realizacji obietnic, mając nadzieję, że to przywróci zaufanie społeczności. Projekt Maszyna rozpoczął swoją historię ponad 20 lat temu, dokładnie w 2001 roku i jest do dzisiaj rozwijany, odnosząc wielki sukces. SimRail? SimRail miał być tym symulatorem, który podbije rynek symulatorów kolejowych, ale niestety z takiego dużego projektu nic do dziś nie wyszło. Co będzie dalej, czas nam pokaże. W tym momencie powiem tylko tyle, żebyście zasubskrybowali ten kanał, aby nie przegapić drugiej części tego filmu, która pojawi się 18 kwietnia 2025 roku o godzinie 18 jako premiera na tym kanale. Jakie inne kryteria jeszcze będziemy testować, przekonacie się o godzinie 18, 18 kwietnia.